Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, zdecydowałem się, że dzisiaj nie będzie vloga, ale idzie pochód i muszę to nagrać, bo jest po prostu piękne. Małe dzieci grają na jakichś tam główienkach i obudził nas ten dźwięk. Tak więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam wszystkim za uwagę <laughs> i do zobaczenia za tydzień. A tak naprawdę i na serio to... A, no w takim razie trzeba robić vloga z dzisiaj, no, Mikołaj. Kupiłem sobie nowe buty.
Super.
Ale mówię do widzów, nie do ciebie. A, Mikołaj jest schowany, bo jest jeszcze nie ubrany. Nie czuję, jak rymuje. E, plan na dzisiaj jest taki, że ja właśnie teraz idę na uniwersytet szybko nagrać jeszcze, zebrać e, wyniki mojego eksperymentu od paru Japończyków. E, wracam do domu, zostawiam sprzęt, bo muszę ze wszystkim tam leść. E, zostawiam sprzęt i idziemy w takim razie z Mikołajem do Shinjuku, e, gdzie pójdziemy do tego Shinjuku Gyoen, który jest płatny, ale tam podobno jest bardzo ładnie, będą sakurki. Tak więc usiądziemy sobie pod wybraną sakurką i porozmawiamy o tym, czego brakuje nam w Polsce z Japonii. Prawda, Mikołaju?
Może.
Snu.
No.
Zapraszam. No i moi drodzy, witam w dzisiejszym vlogu. Jest drugiego kwietnia. Nas o godzinie dziewiątej obudził nasz ukochany sąsiad z dołu, ale nie ten irytujący, tylko ten właśnie martwiący się o nas, pan Iguchi, który no zapewne chciał nas zaprosić na y, sakurkowy pochód. Po raz kolejny zresztą nasza tutaj ta społeczność, malutka komunka e, wykazała się tym, że, że tutaj jest fajnie, bardzo tak e, przyjaźnie dla wszystkich mieszkańców nastawiona, ponieważ zorganizowano e, taką specjalną jakby e, specjalny pochód z okazji Hanami, no i właśnie e, wszyscy chcieli, żebyśmy wzięli w nim udział, ale niestety obowiązki wzywają. Muszę przyznać, że w zeszłym roku chyba tych sakurek było dość trochę więcej niż, niż, niż w tym roku. Może dlatego, że dziś w tym roku jest jakoś strasznie zimno i ja słyszałem, że wczoraj u was w Polsce było chyba osiemnaście czy dwadzieścia stopni, albo może mniej, ale i tak, i tak więcej niż dziesięć, a u nas było marne osiem. Padał deszcz, przez co też to się wszystko zepsuło. A tu mamy taki typowy odpuścik, yy, który będzie się pomalutku pewnie rozwijał, rozkręcał. Mamy tam scenę, więc będzie ktoś śpiewał.
A na kampusie jak zawsze o tej porze roku e, mamy oficjalne rozpoczęcie roku, bo w Japonii rok szkolny zaczyna się w kwietniu. No i przez to teraz w tym momencie wszystkie e, kluby wasedowe, czyli te kluby studenckie, do których można się zapisać i e, rozwijać się w swoim hobby, e, wystawiają się tutaj i jakby oferują, napraszają, zapraszają, nagabują do, do przyłączenia się do nich. Tak więc jest ciekawie. Fani A S G, a tam jazzmeni. Arigatou gozaimasu. Moi drodzy, okazuje się, że dzisiaj nowy narybek z wydziału ma orientację. Tak więc orientacja trwa jeszcze trzy minuty, a potem muszę się ze wszystkimi poznać. E, to zawsze nowe znajomości nie przeszkadzają. Plus podobno jest kilku Japończyków, którzy e, skończyli licencjat u mojej pani promotor, tak więc będę mógł sobie tutaj zaciągnąć ich do eksperymentu na moją magisterkę. I fajne, bo zaraz po tym, po tej orientacji wszyscy jadą na czternaste piętro tego budynku i mamy takie małe party, na którym wszyscy sobie jedzą kanapeczki, piją picie, e, przedstawiają się i poznają. Tak więc uniwersytet wspiera zawieranie nowych znajomości, e, przyjaciół, poznawanie i tak dalej, i tak dalej. E, nie wiem, czy mi się uda nagrać coś stamtąd, ale i tak i tak może się uda, bo jest tutaj taki bardzo fajny pan profesor Lo, który jest od historii, literatury i tak dalej. E, no i on tak naprawdę jest Brytyjczykiem i ma na wszystko. Co jesz? <laughs> Jedz więcej. Tam jest takie lepsze sushi, pokażę wam takie. No i jak Polacy oczywiście, słuchajcie, zjadłem już obiad tutaj. <laughs> Za darmowy. Wieś robimy. Słuchajcie, my już po orientacji czterdziestu dwóch nowych studentów w tym roku. Tu mamy koncerty, jakieś tańce, nie wiem co to jest, ale wam pokażę. Znowu dużo ludzi. No i gdzie jest żyrafa? Tak właśnie się gubi Mikołaja. A chodź! <laughs> Co robisz?
Oglądam występy.
Zobaczcie ile ludzi.
Liczę na to, że ktoś mnie zaczepi.
O, pan tańczy. A tu pani gra na puzonie.
Dobra, odbijamy w prawo, bo zobaczcie, jest bardzo dużo ludzi. A ile syfu na ziemi! Zobacz, grają na... No i udało się uciec z kampusu. O, kolejny ten, Fusion Mania. Tutaj grają Fusion niby. Wow, ale też ma sura. Mikołaju, <laughs> zaśpiewaj.
Słucham?
Moi drodzy, dzisiaj pogoda jest piękna, prawda, Mikołaju?
Tak, jest bardzo ładnie, tylko zimno.
Ile stopni, byś powiedział?
A z jedenaście jak liczyliśmy.
Według mnie jest dwadzieścia, ale...
Nie jesteśmy gorsi od Polski.
<laughs> Nie no, tak jest. Idziemy teraz do Shinjuku, już jest godzina czternasta, niestety trochę mi się przesiedziało. Było bardzo dobre sushi, w zeszłym roku były głupie kanapeczki, a teraz dzisiaj było sushi i jakieś tam frytki. Musimy wyprzedzić, Mikołaju. I tu idą wolni. Już pomyślałeś, o co ci, co, czego brakuje ci z Japonii w Polsce?
W sensie, co jest fajne w Japonii, a czego nie ma w Polsce.
Tak, czego żałujesz? Jak przyleciałeś do Japonii, to zauważyłeś, że o, chciałbym, żeby coś takiego było w Polsce, bo właśnie o tym będziemy mówić za chwilę. Widzimy się za chwilę. No i jesteśmy w Shinjuku, godzina czternasta dwadzieścia, Shinjuku Sandziome. Sandziome. Sanciome. E, Mikołaju, jak się czujesz?
Normalnie, tak jak zawsze.
Tak jak zawsze. Przejechaliśmy dwie, dwa przystanki metrem i mamy trzysta metrów do tego parku, tak więc wchodzimy. Wejściówka dwieście jenów, ale czego to się nie robi dla kanału na YouTubie i dla was, moi drodzy. Nie zdążyliśmy przejść na światłach. I... I wszyscy napierają. Zwłaszcza babcie. Babcie są najbardziej tutaj takie nie, nieprzewidywalne. Jezu.
はい、すいません。開けてもらっていいですか。
Hi.
お酒ございませんね。
A, i, a,
はい。どうぞ。
Przeszliśmy przez check-in.
To ja nie byłem nigdy.
E, wiecie co, nie, nie kwitnie tak bardzo jak w zeszłym roku, ale i tak i tak będzie fajnie. Tylko trzeba znaleźć miejsce, gdzie będzie cicho.
はい、いってらっしゃいませ。
I dostaliśmy takie, no ostrze. Dostaliśmy taki bilecik. Czyli w Japonii nawet bilety mają, nawet parki mają. O Jezu. Nawet park... O, kogo tu widzimy? Widzimy tutaj Helgę. Helga z Uniwersytetu Waseda. <laughs> Hele! <laughs> Helga z Islandii. I przyjechali do niej przyjaciele z Islandii i mają tutaj takie islandzkie hanami. Ale w ogóle zobaczcie, ile ludzi, bo troszkę ludzi jest. O, śmieci na... Nie było tych koszy normalnie. To są takie ładne kosze. Pan chce, żebym wyrzucił aparat. Może kiedyś. Wszyscy się rozstawiają. Wszyscy siedzą, piją. Ale dobrze, że nie można alkoholu, bo tutaj jakby wszyscy, jakby tutaj wypili po piwku albo dwóch, to by była masakra.
To co?
Ludzie by leżeli, za przeproszeniem nabrudzili na podłodze.
Nie, myślę, że nie.
Tu macie sakurkę znowu, ale taką kiepsko rozkwiniętą.
Pokaż pana z obiektywem.
Pan z obiektywem, nie dało się mieć większego. Tu mamy element architektury japońskiej. Tu mamy jakieś tam, nie pamiętam, jak to się nazywa po francusku, a chciałem za, za, zachwycić ludzi, moich widzów.
Bordeaux.
Pachto, tak. Że pół, czy tam nie wiem, jak to się nazywa. O, zobaczcie, tutaj taki fajny skwerek. Czas na timelapse. Damianie. My chyba znaleźliśmy miejsce, w którym będziemy nagrywać dzisiejszy odcinek. Czy chcecie się gdzieś indziej iść, ale tutaj jest jakby cicho. Więc jest gwarancja tego, że będziecie słyszeć, co mówimy.
Możesz sprawdzić.
Mogę sprawdzić.
Jak jakiś reporter.
Tak się czujesz?
No.
Aha. Żeby nie przewróciło nam kamerki. Muszę portfelik schować. Witamy wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku po dziesięciominutowej, dziesięciominutowym wstępie.
Dzień dobry.
Mikołaj, jak widzicie, bardzo jest szczęśliwy, dzisiaj uśmiechnięty. Panie obok nie wiedzą, co się dzieje, zastanawiają się, co to za celebryci. Tutaj przyszli i nagrywają się. Dobrze, ale tu nie można krzyczeć za bardzo i to też nie wiem, jak będzie zbierać.
To chcesz krzyczeć?
Nie wiem. Tematem dzisiejszego filmiku będzie to, czego brakuje nam z Japonii w Polsce. Mikołaj był już w tym miejscu ponad... Mieszkasz tu już ponad... Nie no.
Mieszkam tutaj od września.
Od września, czyli osiem miesięcy.
No. Siedem miesięcy tu mieszka.
Jezu.
Siedem miesięcy, więc już ma jakieś zdanie wyrobione. Ja mieszkam troszkę dłużej, <laughs> więc też mam zdanie wyrobione. I zaczynajmy. No to Mikołaju, czy masz jakiś pomysł, którym chciałbyś uderzyć na sam początek?
Brakuje mi w Polsce takich ładnych parków, jak ten, w którym siedzimy.
Są Łazienki Królewskie w... Są, jak to się nazywa, w Wały Chrobrego <laughs> w Szczecinie.
Są, to prawda.
Znaczy można powiedzieć, że Japończycy bardzo dbają o to, aby to y, te zielone strefy w miastach e, były no fajne już. I to jest tak, że to nie jest jakiś tam skwerek, e, tak jak w Polsce, który jest trochę brudnawy, e, nie jest miejscem dla menelków, ale tutaj, o, dziecko rzuciło, rzuciło błotkiem. E, ale też trzeba przyznać, że to jest dlatego tak ładne, bo trzeba płacić wejściówkę dwieście jenów, więc oni jakby zbierają te wejściówki.
Właśnie.
Dzisiaj się...
Ale to niekoniecznie, bo jest dużo parków, które są bezpłatne i są na takim samym poziomie.
No ale też są ładne, no to prawda. Ja chciałbym od siebie odrzucić, że najważniejszą rzeczą dla mnie, której nie ma w Polsce, jest stopień rozwinięcia usług.
Jaki?
Yy, wszystkie, każdego rodzaju. I tutaj nie chodzi mi tylko o to, jak sprawnie e, można wszystko załatwić, jeśli chodzi o drogę internetową, ale też w sklepach, że można znaleźć tak naprawdę dosłownie wszystko. Plus e, w momencie, kiedy zamawiamy coś e, w sklepach internetowych, przychodzi to bardzo szybko. Mi się zdarzało zamówić coś o godzinie ósmej, dziewiątej rano i dostać to o godzinie czternastej tego samego dnia, czyli pięć czy sześć godzin później. E, Mikołaj niestety zamówił coś z Chin, ale to się nie liczy. <laughs> I szło bardzo długo.
Dwa miesiące.
Ale ogólnie bardzo szybko się wszystko załatwia, czyli dość szybko przychodzi. Zazwyczaj jest to tak, że kupując coś na Amazonie przychodzi to następnego dnia. Plus możliwość płacenia za rachunki. To też można zrobić w Polsce, ale nie jest to tak szybkie.
Tak.
Nie jest to tak, że dostajemy rachunek, na którym jest kodzik, czy tam pasek, yy, to się nazywa pasek kreskowy? Czy jakoś tak? Kod kreskowy. Idziemy do sklepu, oni, oni nam w tym konbini skanują to i już możemy zapłacić i się nie martwimy.
Każdy konbini jest na każdym kroku.
O.
Możesz wejść do któregokolwiek i masz opłacone rachunki. Możesz tam kupić bilety na różne eventy, mecze.
Na różne eventy, na koncerty, wydarzenia i tak dalej.
Możesz tam wszystko wydrukować.
Czyli automaty jeszcze, te wszystkie automaty, takie właśnie biletomaty, które są w konbini.
To prawda. Ja też na przykład się zastanawiałem ostatnio, poszedłem się dowiedzieć, jak przedłużyć to ubezpieczenie zdrowotne.
No.
Powiedzieli mi, że proszę się nie martwić, prześlemy panu główienko i pójdzie pan do konbini i zapłaci i jestem ubezpieczony.
A, tak powiedzieli? No. Prawdą jest to, że parę lat temu przyjaciółka mojej mamy przyjechała do Polski i kiedy tam moja mama się spytała, e, czego brakuje najbardziej jej z Japonii właśnie w Polsce, to powiedziała, że Polacy, jak i tak naprawdę cała Europa musi się nauczyć, czym są usługi. I musi się nauczyć tej przyjemności, te, te, tego takiego traktowania dobrego klienta. Bo to nawet nie chodzi o to, że e, myślę, że wiele ludzi by powiedziało, że jeszcze fajne jest to, że ta obsługa jest bardzo miła. I jest taka, że się zawsze uśmiechnie, nawet jeżeli ten.
E, z drugiej strony ludzie mogą powiedzieć, ale to jest nieszczere, to nie jest tak jak w państwach słowiańskich, że widzisz, czy pani jest nie ten, ale mi to nie przeszkadza.
Ja to... Mnie na początku przeszkadzało, myślałem, że no jednak nie, ale z biegiem czasu, z, z czasem po prostu jest to miłe. Szczególnie jeżeli jesteś zmęczony, jesteś po ciężkim dniu, a ktoś się do ciebie uśmiechnie nawet.
No właśnie, nie? Jesteś, chcesz sobie kupić tam coś tego. Dodatkową rzeczą, którą też chciałbym zwrócić uwagę, jeżeli jesteśmy już w konbini, jest to, że można kupić jednak to jedzenie. I tutaj fakt taki, że Japończycy, no oczywiście gotują sobie w domu, w domach, ale e, jeśli nie ma się czasu, żeby gotować w domach, można normalnie żywić się na ulicy. Znaczy na ulicy chodzi, że chodzić do restauracji lub e, kupować już gotowe dania w sklepach, w konbini i tak dalej. Nie, no oczywiście nie chodzi mi o takie niezdrowe rzeczy typu zupki, ale że każdego dnia wystawiane są takie jakby świeże zrobiony ryż. Co tam ktoś mi kiedyś co do świeżości zarzucił, że to nie jest świeże, ale na pewno jest świeższe niż, niż to, co masz możliwość kupienia w Polsce.
Dużo świeższe niż u nas.
E, sushi, czy tam różne kare i tak dalej. I to codziennie jest przygotowywane i możesz sobie to kupić.
I podoba mi się też to, że tak naprawdę za godzinę pracy mo- możesz się wyżywić porządnie na mieście.
Tak, to też racja. No tak, bo mając stawkę, stawkę tak naprawdę minimalną, nie wiem, nie, nie wiem dokładnie, nie sprawdzałem tego nigdy, ale wydaje mi się, że taka stawka minimalna, najniższa, którą widziałem, to jest około osiemset dziewięćset jenów na godzinę. A w restauracjach, czy w takich nawet tanich klubikach, klubikach, knajpkach typu Matsuya, Yoshinoya i tak dalej, można zjeść za, za sześćset czy siedemset jenów można zjeść normalny posiłek.
Można się naprawdę najeść.
Niestety Chińczycy z tyłu, więc jest od razu głośniej. I na dodatek przyszli tu usiąść, więc chyba w tym momencie musimy, jesteśmy zmuszeni przerwać tę część odcinka i widzimy się za chwilę z innego miejsca, będziemy rozmawiać. Do zobaczenia. Chyba utknęliśmy w dróż- na dróżce.
Przynajmniej.
W poszukiwaniu innego, cichego miejsca. To wszyscy sobie robią swój focie. Pan prawie dostał w twarz. Nie patrzą. No, bo to Japończycy nie patrzą. Tu mamy kolejne sakurki. Tam mamy jakiś tam placyk widokowy. A tu taki wzgórek. Wzgórze, na którym pewnie się osadzimy. Tylko trzeba znaleźć jakieś ciche miejsce. Idziemy skrótem. Ale jak widzicie, pogoda jest bardzo ładna i jest bardzo ciepło. Ja w krótkim rękawku już jestem, więc bardzo fajnie. Z tym, że pewnie pogoda jest tak nieprzewidywalna, że możliwe, że jutro będzie znowu padać. I to już jest kiepskie. Tu pan poległ. Sobie odpoczywa. I tu wszystko są sakurki, ale jak widzicie, one nie są... Nie ma bloomingu. Tu stoimy pod sakurką, wszyscy robią zdjęcia, czyli lepszych nie ma. Bo to dziadkowie. Dziadkowie są zawsze najbardziej doświadczeni, jeśli chodzi o to, które sakury są najlepsze.
Tak, już tyle razy.
Pani nawala ba- banieczkami. Okej, pomału zbliżamy się do rewiru, który będzie jeszcze bardziej zaludniony, ale to za sprawą tego, że tu jest trochę więcej sakurek. I wszyscy, opatrzcie, jaki pan tutaj na stiku sobie robi.
Zobacz, jaki pan ma. O kur...
Ojej.
Rak. No to jest ładne.
O, teraz jest trochę lepsze ujęcie, więcej widać, ale to dlatego, że zrobię ci większego. Bo ty nie wiesz, jaką ja mam w ogóle wizję.
Hmm.
I nie wiesz, jak te, jak te ujęcia wyglądają, a wyglądają za przeproszeniem do dupy.
No nie wiem, o nic mi nie powiedziałeś. Tak?
No.
Czemu?
No bo takie, ja taki mam kanał, no. <laughs> Witamy w części drugiej naszego odcinka. Kontynuujemy, jedziemy z tą fazą. O czym sobie przypomniałeś, Mikołaju?
Yy, czego można zacząć?
Na pewno o komunikacji. Zacznijmy od komunikacji.
Hmm, dobra.
Więc bardzo fajne jest to, że komunikacja w Japonii jest niezwykle rozwinięta, niezwykle prężnie działa. Metro jeździ co tak naprawdę paręnaście sekund podczas trzydzieści sekund w godziny, godziny, godziny szczytu.
Co trzydzieści minuta.
No ale też trzeba wziąć pod uwagę to, że jest to miasto, w którym jest pięć razy więcej mieszkańców niż na przykład w Warszawie. Chyba, nie? No to
To prawda, ale też to, że wszystko jest punktualnie.
no nie ma takich opóźnień dużych.
Jeżeli wiesz i masz napisane, że, że pociąg przyjedzie o osiemnastej trzynaście, to będzie o osiemnastej trzynaście.
No może w sumie, no tak, no fakt. Plus, że wszędzie można dojechać, więc ta stacja, ta sieć jest bardzo rozwinięta. Stacje są tak naprawdę co pięćset metrów nawet niektóre. A, bezpieczeństwo. Ogólnie brakuje w Polsce tego, że Tokio jest naprawdę bezpiecznym miastem i można tu wyjść o każdej porze. Ja w życiu nie czuję, no może też wyglądam trochę straszniej, <laughs> tak jak powiedziałeś, że jesteśmy wrogami publicznymi numer jeden i to ludzie się nas boją, ale nigdy nie miałem takiej sytuacji, żeby jakiś pijany Japończyk czy ktokolwiek mnie zaczepiał. To bardziej Japończycy się jakby boją tego, żeby, żeby zaczepiać obcokrajowca i jakby od nas odskakują. Więc jakby ja czuję się bardzo bezpiecznie w Tokio. Ty zresztą też pewnie.
Tak, no jeżeli chodzisz o północy po ulicach Tokio, no to tak jak mówimy, to bardziej Japończycy boją się ciebie niż, niż ty ich. I myślę, że w sumie Japończycy też za bardzo nie mają tutaj żadnego problemu.
No, znaczy wszyscy mówią, że w miarę jest właśnie...
A poziom przestępczości też tutaj jest bardzo niski.
No i bardziej to jest na tle psychicznym, jeżeli już jakaś przestępczość jest, to są po prostu ludzie, którzy mają, znaczy wiesz, takie ataki na ludzi na ulicach.
No na przykład nożownik.
No to najczęściej to są ludzie z problemami, nożownicy, tak jest. A, i tutaj bardzo czekam, że czekam na tę masę komentarzy, którzy powiedzą, że byli w Japonii i wcale nie jest tak czysto, ale ja chciałbym powiedzieć, że jest czysto, yy, Tylko po prostu ta jest, jest czysto dlatego, że ta infrastruktura jest bardzo rozwinięta i to nie jest tak, że nigdy nie znajdziecie brudu. Na takich eventach właśnie jak to hanami i tak dalej brudzą Japończycy strasznie i strasznie śmiecą. Bardzo dużo tych śmieci jest zostawionych, ale z, tego, z racji tego, jak bardzo dużo ludzi tutaj mieszka, jak bardzo dużo ludzi zatrudnionych jest w sektorze na przykład tego yy, konserwacji, <laughs> konserwacji tak, powierzchni płaskich, yy, ludzie sprzątają i ja nawet swojego czasu muszę się przyznać, że jak przyjechał do mnie kolega Adam i żeśmy palili papierosy i jak wieśniaki wyrzucaliśmy pety przez balkon na ulicę, to następnego dnia tych petów nie było.
Nie. Tak?
Tak, ludzie normalnie, jakaś tam służba porządkowa to sprzątała.
Hmm.
Tak więc jest to naprawdę czysto i te władze miasta dbają o to, żeby to było czyste. I jeszcze tutaj wtrącę, że niestety, ale w tym roku, jak widzicie, hanami nie jest jakieś bardzo obfite, więc jeśli bylibyście zainteresowani, jak to tak naprawdę wygląda, kiedy tych wiśni jest bardzo dużo, to zapraszam do odwiedzenia mojego filmiku sprzed roku, w którym jeszcze raczkowałem jako, znaczy nadal raczkuję jako youtuber, ale wtedy byłem takim raczkującym, sepleniącym youtuberem bez dykcji, który się dopiero uczył. Tak więc jeżeli chcecie zobaczyć, tak mi się wydaje.
Co myślisz, że jest lepiej?
<laughs> Zostawiajcie swoje opinie w komentarzach poniżej. E, czy wydaje ci się, że Hyakuen Shopy to fajna jest y, opcja?
Tak, bardzo mi się podobają, bo za sto jenów można kupić naprawdę wszystko prawie. Jeżeli przeprowadzasz się do nowego mieszkania, możesz się tam zaopatrzyć we wszystko.
W talerze łyżki tak naprawdę, no.
W talerze, łyżki, w może nie patelnie, ale kubki, możesz sobie kupić ręczniki, możesz sobie kupić ładowarki, wszystko.
A chodzi nam tak w ogóle o sklepy, w których wszystko jest po sto jenów. <laughs> I one się nazywają Hyakuen Shop i są bardzo fajne. E, I muszę tutaj pozdrowić naszą koleżankę Asię, która właśnie niedawno, w ten, wczoraj, wczoraj wróciła do Polski i właśnie też powiedziała, że pierwszą rzeczą, że najfajniejszym miejscem <laughs> tutaj jest sklep stujenowy, bo naprawdę można tutaj dostać wszystko w tych sklepach stujenowych. Od skarpetek, o tu jakiś Japończyk mały biega i się cieszy. <laughs> Od skarpetek po talerze. A, jeszcze jedna rzecz, która jest fajna, to jest na pewno to, że bardzo dużo rzeczy jest tu otwartych całodobowo. Czyli, że nie ma czegoś takiego, jak wróciłem w Polsce i zauważyłem, że y, obudziłem się o drugiej w nocy na jetlagu, chciałem pójść sobie do sklepu kupić jakieś picie czy coś do przegryzienia i niestety nie mogłem znaleźć, musiałem iść na stację benzynową. To miasto cały czas żyje. I to, że nawet w nocy wychodząc na ulicę, możesz spotkać ludzi, którzy idą po tej ulicy, bo dalej jakby to wszystko funkcjonuje. To nie jest tak, że miasto umiera. Tak jak na przykład y, też jak wróciłem do tej Polski, to strasznie mi się rzuciło w oczy to, że po pewnej godzinie, czy też bardzo wcześnie rano, y, miasto po prostu jest takie ciche, jak postapokaliptyczny y, jakiś region. Y, może o szóstej czy tam piątej niektóre samochody jadą już do pracy i tak dalej, ale o czwartej czy trzeciej to po prostu wszystko jest cichutko.
Przy nas mamy ulicę, Po, na, o trzeciej nad ranem potrafi ci jechać karetka na, na sygnale. I oczywiście jeszcze musi być komentarz z megafonem, przepraszamy za utrudnienia.
Z megafonem, tak, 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 że...
Ale to też prawda, że o trzeciej rano tutaj normalnie ruch jest duży całkiem w porównaniu do Polski.
No. No.
I to niektórym może się spodobać, jeżeli lubisz chodzić o trzeciej rano e, na spacery, ale jeżeli chcesz sobie pospać, no to, to różnie.
Pobiegać. Dobra, ostatnia kwestia, która, która mi przynajmniej przyszła do głowy, to jest to, e, że brakuje mi automatów na ulicach w Polsce, w których mogę sobie kupić picie na przykład. A tutaj nie tylko picie, ale tak naprawdę wszystko można kupić. Można kupić onigiri, na przykład w miejscach bardziej tych, można kupić lody i tak dalej.
Tak, właśnie, dokładnie, właśnie tego mi brakuje w Polsce, że brakuje takich rzeczy, które możesz sobie zjeść, y, ciepłe, y, treściwe.
Mhm.
Nie jest to jakiś Seven Days, nie jest to jakiś Prince Polo.
<laughs> Prince Polo. No dobra, no.
Tak.
<laughs> Nie, ale dobrze.
Tylko możesz, naprawdę jest tego bardzo dużo jeszcze.
Jakieś nikumany, onigiri i tak dalej, nie? No.
Tak, tak. Treściwe, tanie i nie musisz specjalnie iść do jakiegoś sklepu dużego, hipermarketu, po prostu tylko po to, żeby kupić jedno gówienko.
Żeby... No. Ale same automaty też z piciem, że możesz sobie wyjść, złapać kolkę za sto jenów, kupić i wiesz, i w nocy nie musisz iść gdzieś daleko, bo takie automaty są bardzo e, gęsto tak naprawdę zlokalizowane w całym Tokio i my pod domem też mamy chyba dwa.
Tak, tak. To jest też no, dużo.
Jeden, nie?
Ale to też jest fajne, że w czasie zimy, czy gdy jest po prostu zimniej, te automaty serwują też ciepłe picie.
Ciepło picie, tak jest. No.
Więc nie tylko zimne, ale wydaje mi się, że w czasie lata po prostu to się wymieni już i, i nie ma opcji.
No, bo chyba nikt nie, nie kupuje takiego ciepłego, gorącego, gorącej kawy.
Nie.
Znaczy gorącą kawę może tak, ale jakiegoś tam ciepłego herbaty czy czegoś to już nie kupuje.
Możliwe, ale tak, to, to tego już
Czy coś jeszcze chcesz powiedzieć w takim razie, Mikołaju?
No chciałem dokończyć, że
<laughs> I się wydało. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. No i to jest drugie podejście, ponieważ Mikołaj w pierwszym oczywiście wytknął mi błąd, lapsus językowy. E, tak więc dzisiaj opowiedzieliśmy o tym, czego nam brakuje e, w, z Japonii, w Polsce lub też w Europie. E, w drugiej odsłonie tego e, dwuodcinkowego vloga opowiemy, co nas irytuje w Japonii. Tak więc zapraszam was wszystkich serdecznie do ogląda- do pozostania na kanale, do oglądania kanału, do subskrybowania, do podawania dalej. I widzimy się wkrótce, najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu. Machasz czy nie? <laughs> Ja nie wiem. Dobra.
uśmiechnąłem się.
Zbieramy się, bo już zimno.